Szkoła numer jeden, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam e, z dyrektorem szkoły rozmawiać.
E, Pani dyrektor nie ma, jest pani wicedyrektor zaraz z rana.
To, po, to poproszę wi- z panią wicedyrektor.
Dobrze. E, Asiu, przełączałam do ciebie rozmowę, bo chciała pani Mordarska bodajże rozmawiać z dyrektorem. Powiedziałam, że jeszcze dyrekcji nie ma, ty jesteś i to przełączyć do ciebie, no ale ale się nie dało.
Ale dalej nie mam tej rozmowy, proszę panią. Halo.
A to ja myślałam, że rozmawiam z wicedyrektorem. Nie ma rozmowy, dlatego że pani wicedyrektor nie odebrała. Widocznie nie ma jej u siebie w gabinecie. I trudno mi zlokalizować w tej chwili, dlatego proszę zadzwonić później. A pani jest rodzicem?
E, Nie mam czasu, wie pani, dzwonić później. E, Proszę mi odpowiedzieć, e, czy.
Ale proszę mi powiedzieć, czy pani jest rodzicem szkoły, uczniem z naszej szkoły.
A to nic, a to nic nie ma, nic nie ma wspólnego z tym, o co ja chcę zapytać dyrektora szkoły, proszę panią.
Ale y, ja wiem, ale jak z rozmawiam, to też mam prawo wiedzieć, z kim, kogo łączę do pani wicedyrektor.
A z kim rozmawiam w ogóle? Z kim rozmawiam, proszę panią? Z kim? Z kim rozmawiam, proszę panią? Z kim? Bo się pani nie, przy- nie przedstawiła się pani, nie potrafi pani się przedstawić, a chce pani wiedzieć, czy- kim ja jestem.
E, Z sekretariatem. E, e, Bo chcę wiedzieć, czy pani jest rodzicem.
Nie, proszę panią. Ja mam prawo też wiedzieć, z kim rozmawiam, jak dzwonię do szkoły. Nawet jak nie jestem rodzicem.
E, Proszę zadzwonić, proszę zadzwonić później.
Nie będę dzwonić później, ma... Proszę mi odpowiedzieć na pytanie. Czy dostarczono już wytyczne w sprawie podawania?
E, Ja nie wiem, dlaczego pani się unosi. W ten sposób się nie rozmawia, tylko na...
Dlatego się unoszę, proszę panią, że pani rozmawia jak komputer.
E, dobrze, proszę zadzwonić później, dobrze?
Nie, proszę mi odpowiedzieć na pytanie. Albo w tej chwili połączyć z kimś kompetentnym.
Nie, ja wcale nie muszę pani odpowiadać na pytanie.
To proszę mnie połączyć z kimś kompetentnym.
Dz- dzwonię w ważnej sprawie.
No To dlatego mówię, nie mam w tej chwili z kim połączyć, bo nie ma pani wicedyrektor w tej chwili, bo u siebie w gabinecie.
O której będzie? O której będzie, proszę panią?
Także proszę zadzwonić później.
Proszę powiedzieć, o której będzie. Rozmowa jest nagrywana. Gdzie jest pani dyrektor? Jest w pracy, czy ma urlop, czy co ma?
E, Mnie nie chodzi o rozmowy nagrywane, tylko tak jak mówię, nie wiem, o której będzie pani dyrektor.
Gdzie jest pani dyrektor? Ma urlop?
Nie wiem, o której będzie pani dyrektor, bo mi nie powiedziała.
Pytam się. No jak to nie wie pani o której? No jak to?
A to ja jeszcze raz spróbuję przełączyć do pani wicedyrektor, tylko nie wiem, czy jest u siebie w gabinecie.
No to proszę, proszę mnie przełączyć i nie rozłączać.
Rozumie pani? Nie wiem, dlaczego pani w ogóle w ten sposób rozmawia.
Bo, bo tak rozmawiam.
Łączę z panią wicedyrektor, tylko nie wiem, czy jest u siebie.
Hm. No oczywiście rozłączyła się kobieta.
Szkoła numer 8, słucham?
E, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. A z kim rozmawiam?
E, Dzień dobry, a o co chodzi? Pani się do sekretariatu dodzwoniła.
Mm, I rozumiem, że pani w sekretariacie to nie ma nazwiska. Z dyrektorem szkoły poproszę.
E, Proszę panią, no pani się dodzwoniła do sekretariatu. Moja godność Renata Trela, słucham panią.
Bardzo dziękuję. Z dyrektorem szkoły poproszę.
E, A o co chodzi, można wiedzieć?
No nie można wiedzieć.
Musiałaby pani zadzwonić do głównego sekretariatu, do budynku A. Podam pani numer, bo my mieścimy się w dwóch budynkach.
Dobrze, poproszę.
32
Tak.
220
Tak.
0800 i wewnętrzny proszę sobie wybrać 31.
Dobrze, dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.
Wybrać numer wewnętrzny lub czekać na zgłoszenie. Sekretariat 31, sekretariat Szkoła Podstawowa 38, intendent 40.
Sekretariat, słucham.
E, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. A z, z kim rozmawiam?
Dzień dobry.
Z kim rozmawiam?
E, sekretariat Monika Jóźwiak z tej strony.
E, Dziękuję. Ja poproszę z dyrektorem szkoły.
E, Wie Pani co, w tej chwili nie ma możliwości e, przełączenia do pana dyrektora. A proszę powiedzieć, czy ewentualnie możemy oddzwonić?
A zastępcą?
Czy, e, tak, zastępca, ewentualnie mogę przełączyć do gabinetu.
No to poproszę.
Łączę.
Halo?
E, Tak, słucham?
Bernadetta Cebula, nie wiem, czy z panią Mordarską rozmawiam?
Nie, Mądrawską.
A, przepraszam, bo e, dyrektor szkoły, bo pani chciała ze mną się e, rozmawiać, a ja stoję, bo mi opona w aucie i się spadło ciśnienie. Słucham panią, co się dzieje.
To, to życzę, żeby pani jak najszybciej e, to sobie naprawiła. Ja chciałam, e, proszę panią Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska, chciałam się dowiedzieć, czy dostała szkoła wytyczne w sprawie podawania tabletek e, z jodkiem potasu.
Nie, nikt się do mnie nie zwracał, nikt nic nie mówił, że będzie jodek. Nie ma czegoś takiego. Nic nie dostałam takiego w ogóle.
Mhm. Mhm. Mhm.
W ogóle nie dostałam. Py- Miałyśmy nawet naradę dyrektorów w poniedziałek i pytała nas pani naczelnik, czy ktoś się do nas zwracał. Nikt się z takim czymś nie zwracał, żaden urząd miasta, żaden urząd wojewódzki, nikt nam nic nie mówił o żadnym jodku potasu, o żadnym e, rozprowadzaniu, nic. Wiem, ja też czytam w mediach i, i wysłyszałam, że czytałam, że tam w, w e, Małopolskim ten gdzieś tam dy, dy, jakieś były rozdawanie. U nas nic w województwie śląskim nie było. Nic takiego nie dostałam. Nic, nic.
Mhm. No to dobrze, to, to bardzo pani dziękuję za tą informację, tylko to chciałam wiedzieć, rozmowy są nagrywane, bo prezydent Siemianowic Śląskich, on tak e, na Facebooku tutaj działa i ja nie wiem, czy on jest naprawdę prezydentem, czy on po prostu jest podstawiony.
Ale co on tam pisał, bo nie, bo nie wiem, czy pani coś tam...
No, filmiki, filmiki nagrywa, jak to tutaj y, już ma y, producenta, który będzie dostawał. Y, wie pani co, ja się nie zagłębiam w te szczegóły, bo ja mam dosyć tych celebrytów facebookowych, więc nie do końca, jeśli pani chce, to może pani tam sobie pooglądać.
No. Nie, nie. Mhm.
Nie do końca mam czas, żeby tych, y, bo to są debile dla mnie, nie do końca mam czas ich y, tutaj oglądać, więc szczegółów pani nie powiem.
Czy naj... No. Aha.
Walczę o wolną Polskę Działam od marca na dekrecie Tadeusza Cichockiego, podpisanym przez Tadeusza Cichockiego. Jestem ośmieszana, wyśmiewana, ale ta wolna Polska nadejdzie. Także y, dziękuję pani za rozmowę, wszystkiego dobrego życzę.
Proszę bardzo. A pani ma dziecko u mnie?
Na...
Nie, nie, nie.
Nie, proszę panią, ja dzwonię z Wielkopolski, także tutaj po prostu y, sprawdzam różne instytucje, różnych ludzi.
Nie, aha.
Odwołano mnie nieprawnie jako sołtysa, y, dlatego że jestem niebezpieczna dla systemu, y, dla tutaj y, państwa Polin, bo my nie jesteśmy, y, y, z- jesteśmy w Polsce, tylko jesteśmy pod okupacją państwa Polin. I tutaj dlatego ja to sprawdzam, dlatego dzwonię po różnych. y, Dzwoniłam też do Sierakowa, do między.
Nie, czy może pani do Siemianowic nie dzwonić, bo u nas nie ma czegoś takiego w ogóle.
Tak. Dobrze, dziękuję pani za rozmowę.
Proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego życzę i jak najszybszej naprawy tego koła.
Dziękuję. No właśnie, się dzwonię do męża, bo może podziękuję, proszę.
Dziękuję. Dziękuję.
Śląskich. Proszę tonowo wybrać numer wewnętrzny lub czekać na zgłoszenie. Sekretariat 31.
Sekretariat, słucham.
Jeszcze raz Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Przepraszam, ale miałam od drugiej pani dyrektor telefon i musiałam go odebrać. Yy, jeszcze raz poproszę z dyrektorem szkoły, czy tam zastępcą.
A e, proszę powiedzieć, czy wcześniej udało się połączyć koleżance do e, pani wicedyrektor?
Nie, nie udało się, bo rozłączyło mnie po prostu, bo drugi telefon mi się nałożył.
To już chwileczkę próbuję jeszcze raz.
E, Katarzyna, proszę.
E, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. E, Ja rozumiem, że jest pani wicedyrektorem szkoły, tak?
Mm, Tak, a mogę jeszcze raz nazwisko prosić?
Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Wolny człowiek.
Tak.
E, Ja chciałam się dowiedzieć, czy dostarczono już wytyczne w sprawie podawania tabletek z jodkiem potasu w szkołach.
E, To ja rozeznam sprawę. Na chwilę obecną nie jestem w stanie pani odpowiedzieć na to pytanie.
A kiedy, kiedy będzie mi pani mogła odpowiedzieć? Czy numer telefonu pani zapisze, czy jak to? Bo ja ro- te wszystkie rozmowy nagrywam y, i tutaj po prostu y, chcę wiedzieć, jak to się odbywa. Y,
A pani jest z jakiejś organizacji? Pani jest rodzicem? Czy pani jest w...
Nie, ja, ja tak jak powiedziałam, wolnym człowiekiem jestem.
I chcę akurat Pani informację z naszej szkoły, tak? Czy zbiera Pani informacje z różnych szkół?
Zbieram ze wszystkich szkół, ze wszystkich szkół, na ile mi się uda, na ile mi czas pozwoli, bo na Facebooku krążą te pierdoły, te plotki, ci celebryci występują i już y, po prostu robią tutaj wielki szum odnośnie skażenia i odnośnie y, podawania dzieciom tabletek. Y, nie wiem, jaki to ma cel.
Mhm.
No pewnie y, zagłuszania innych ważnych spraw, y, które się odbywają na terenie Polski.
Mhm. E, Wie Pani co, no ja dzisiaj spróbuję uzyskać informację na ten temat yy, i mm, no nie wiem, możemy się umówić, czy Pani też jeszcze zadzwoni, na przykład, nie wiem, możemy jutro rano?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak?
Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.
Wszystkiego dobrego życzę.
Do widzenia, wzajemnie, do widzenia.
Pozdrawiam, do widzenia.
Dzień dobry, Urząd Miasta Ludwikowska Olimpia, słucham.
E, Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam z Rafałem Piech rozmawiać.
To ja łączę z sekretariatem pana prezydenta, dobrze? Proszę bardzo.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.
Łączę.
Dziękuję. Kiepsko panią słyszę.
Halo.
Halo, źle panią słyszę.
No, no nie wiem, no i to nie wiem, coś może na linii,
Teraz jest lepiej, proszę panią. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam rozmawiać z Rafałem Piech.
ale nie ma pana prezydenta.
A kiedy będzie i gdzie jest?
No wie pani co, jest na spotkaniach i
Na jakich spotkaniach?
wie pani co, no to, to ja przekażę, że pani chce rozmawiać z panem prezydentem.
Nie proszę panią, ja tutaj albo zastępcą proszę.
To proszę na inny numer dzwonić. Na zastępcę proszę dzwonić na 204, końcówka. 32 76 05 204. A czego dotyczy pani problem?
Kiedy i kiedy będzie, proszę panią, Rafał Piech? Kiedy będzie tutaj dostępny yy, w urzędzie? Kiedy będzie?
Nie wiem kiedy, nie, nie wiem kiedy, bo ma spotkania na zewnątrz.
No to ale przecież ma jakiś kalendarz, kalendarz spotkań ma.
Ma na zewnątrz spotkanie. Mam kalendarz, ale nie po to, żeby pani go przekazywać, jaki ma kalendarz. Ja pani tylko mówię,
No ale ja chcę dowiedzieć się, o której godzinie ja mam zadzwonić, nic więcej. Ja nie muszę jej znać.
proszę próbować gdzieś koło 11. Proszę tak spróbować, ale nie obiecuję, że będzie, bo spotkanie może być na zewnątrz.
Jak to próbować, to ja mogę sałatkę, proszę panią.
Ja widzę, proszę, ja pani chcę pomóc, a pani do mnie jakoś e, się odzywa nie, niezbyt. e,
Ja wiem, jak ja się odzywam, bo po prostu.
Ja mam pani numer telefonu. Jeżeli będzie pan prezydent, to połączę panią. Bo widzę pani numer telefonu.
Dobrze. Dobrze, co mnie cieszy bardzo. Dobrze, dziękuję pani bardzo.
Y, Mogę pani, mogę jeszcze raz pani godność prosić?
Tak, proszę panią. Karolina z rodu Biskupiak
Tak.
Mhm.
Po mężu Mądrawska.
I w jakim temacie? Bo będzie pan prezydent pytał o temat.
Ale to ja już mu przekażę ten temat, proszę panią.
Nie, on chce, jeżeli już łączę, to chce ten temat wiedzieć.
Mnie nie interesuje, co on chce, tylko co ja chcę usłyszeć.
No to nie wiem, czy będzie pan prezydent prosił, żebym połączyła. Ja przekażę, że pani dzwoniła.
No to to się okaże.
Dobrze?
Dziękuję bardzo.
To się okaże. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego życzę. Pozdrawiam.